Dzień dobry, Monika Laskowska, T V Reklama. Rozmawiam z panem Arkadiuszem Pan Pawłowskim. Proszę mi powiedzieć, co dzisiaj pan robi na tak wspaniałej gali Fame M M A Arena Łódź?
Mam wielką przyjemność tę galę prowadzić. Jest to wielka przyjemność, to już trzecia gala, trzecia gala także, którą prowadzę. Dla mnie to jest zawsze wielka przyjemność, dla mnie to jest zawsze, e, zawsze wielkie emocje, bo to są setki, to są tysiące ludzi, którzy oglądają nas na żywo, to są e, setki tysięcy, miliony ludzi, którzy oglądają nas w internecie. E, no i moim zadaniem jest to, żeby wyjść, po, podbić publiczność, stworzyć pewien nastrój, e, zbudować napięcie, podtrzymać to napięcie. Mogę, mógłbym o tym gadać i gadać, ale e, podobno mam gadane, więc jakby tego się trzymam.
No właśnie, będę musiała czasami pewnie przerywać, żeby, żebyśmy się nie zapędzili gdzieś daleko. Proszę mi powiedzieć troszeczkę o tej gali, opowiedzieć, dlaczego ona jest tak popularna. Fame M M A, czyli e, rozumiem, że walczą celebryci, walczą M M A. E, <laughs> czyli tak naprawdę gwiazdy będą się dziś po prostu bić.
<laughs> Tak. Tak, taniec z gwiazdami, tylko w wersji bardziej brutalnej. E, to jest troszkę tak, że e, wydaje mi się, że to jest połączenie rzeczy, na które jest teraz bardzo duży boom, czyli internet, YouTube oraz M M A, dyscyplina e, bardzo popularna i wydaje mi się, że ludzie chcą zobaczyć, o wiele bardziej interesuje ich, e, e, nawet jeżeli ten poziom walk jest często niższy, e, interesuje ich zobaczyć, jak znana osoba dostaje po twarzy lub daje, daje komuś w twarz, e, niż anonim, jakby bardziej anonimowi zawodnicy. E, ja jestem wielkim fanem dyscypliny M M A i nigdy na przykład, ja, ludzie, ludzie często pytają, czy to jest lepsze, to jest, nigdy ja tego nie porównuję. To są dwie zupełnie inne rzeczy. Jestem ogromnym, wielkim fanem M M A, uważam, że zawod-, każdy, kto, kto staje w oktagonie, zasługuje na szacunek. Zawodowcy, chylę czoła, to jest naprawdę wielka praca. E, A jeżeli chodzi o amatorów, którzy chcą tutaj właśnie pokazać, często sprawdzić się też, często zmienić swoje życie na lepsze, uważam, że to jest bardzo fajna inicjatywa.
Proszę mi powiedzieć, czy ja dobrze myślę, czy tu są wszystkie chwyty dozwolone w tej walce?
Nie, absolutnie nie. To, to, to nie amerykański wrestling. Eee, ani valetudo, ani jakieś inne dyscypliny. To jest, tutaj są, jest regulamin, każdy zawodnik musi się z tym zapoznać, nie będzie żadnego, mamy nadzieję, że nie będzie ciągnięcia za włosy, wkładania palców do oczu, kopniaków, nie wiem, Andrzej Gołota, gdyż wiadomo, mam nadzieję, że nie. Jest regulamin tutaj, mimo że to jest, mimo że zawodnicy są amatorami, to podejście jest w pełni profesjonalne.
E, Rozumiem. E, Proszę mi powiedzieć jeszcze, mm, na kogo pan dzisiaj stawia? Główna walka wieczoru?
A, kurczę, powiem w taki sposób, e, mam swoich faworytów, ale nie mówię o tym, dlatego że chcę być bezstronny, e, nie da się, nie da się. To, to nigdy tak nie jest, że jest się, że jest się obiektywnym, bezstronnym. E, dla mnie najważniejsze jest jedno, żeby ta gala się udała, e, żeby zrobić dobre show, żeby nikt nie wyszedł z kontuzją, to jest bardzo ważne, żeby każdy wyszedł w dobrym zdrowiu e, i żeby mogli sobie, i żeby wszyscy po wszystkim mogli sobie podać rękę i powiedzieć, ej, spróbowałem czegoś nowego, wygrałem, przegrałem, dałem z siebie wszystko, to jest dla mnie najważniejsze.
E, Pan Arkadiusz dziś, jest dzisiaj konferencjerem, będzie prowadził rozmowę, także życzymy miłej pracy i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Dziękuję.